Witam Was serdecznie. Tytuł dzisiejszych zajęć: Duży, większy, największy. Będziemy potrzebować białych kartek, kleju w sztyfcie, pojemniczka z wodą, pędzelka, flamastrów, cienkopisu i nożyczek. Bierzemy kartkę A4 i tniemy ją na pół. Później tniemy tak, żeby powstały trzy mniej więcej równe części. W ten sposób uzyskaliśmy 6 kwadracików. Zaczniemy od słowa duży. Duży może być dorosły człowiek w stosunku do małego dziecka. Teraz będzie większy. Od dorosłego może być większy bardzo wysoki człowiek. Na samym końcu narysujemy coś największego. Tu mieliśmy duży, większy, teraz będzie największy. Rysuję najpierw tego mężczyznę wysokiego. Mamy dziecko, od którego większy był dorosły człowiek, więc on był duży. Tutaj on jest z kolei mniejszy, a większy jest od niego ten wysoki bardzo mężczyzna. Tutaj ten wysoki mężczyzna jest już niezbyt wysoki, dlatego że przy nim stanął wielkolud i on jest największy ze wszystkich tych osób. Następnym słowem będzie słowo gorący. Gorąca może być zapałka zapalona.
Gorętsze będzie ognisko. Narysuję najgorętsze słońce. Trzecie słowo długi. Długi może być wąż. Może się zdarzyć, że od tego węża znajdzie się jakiś dłuższy wąż. Na trzecim obrazku narysuję najdłuższego węża spośród tych wszystkich. Możecie teraz pokolorować narysowane wcześniej węże. Już mamy pokolorowanego długiego węża, dłuższego i najdłuższego. Wasze obrazki możecie pomalować wodą. Dziwnie to brzmi, bo woda sama w sobie nie maluje, ale flamaster powinien troszkę puścić swojego barwnika. Pokażę Wam jeszcze kilka moich propozycji. Ostry jak miecz, ostrzejszy od miecza może być miecz samurajski i najostrzejsze będą zęby takiej ryby głębinowej. Szybki, szybszy i najszybszy. Szybki będzie jeden ślimak, który zwyciężył w wyścigu z innym ślimakiem. Szybszy będzie jeden samochód od drugiego. A najszybsza ze wszystkich tych rzeczy przedstawionych na rysunkach będzie rakieta. Słodki, słodszy i najsłodszy. Słodkie jest jedno ciastko. Od jednego ciastka słodsze są dwa. No a oczywiście najsłodsze będą ciastka, które będą jeszcze wbite w tort. Tutaj jest stary człowiek, na drugim obrazku jest starszy, a na trzecim najstarszy z nich wszystkich trzech.
Groźny, groźniejszy i najgroźniejszy. Groźny będzie oczywiście jednogłowy smok. Od niego będzie groźniejszy dwugłowy smok. Ale z nich wszystkich najgroźniejszy będzie olbrzymi smok. Ostatnia propozycja. Gruby, grubszy i najgrubszy. Tutaj widzicie grubego kota na pierwszym obrazku. Na drugim jest sympatyczny, ale grubszy od niego drugi kot. Na trzecim jest najgrubszy z nich wszystkich. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Miłej zabawy. Do zobaczenia.